Cześć kochani, witam Was serdecznie w drugiej części do tematu manifestacji. Jak już obiecałam, podam Wam dzisiaj kilka bardzo przydatnych ćwiczeń, które pomogą Wam manifestować rzeczy do własnej rzeczywistości, ale przede wszystkim manifestować zmiany w swoim życiu, które są nam wszystkim bardzo potrzebne. Nie owijając w bawełnę, przejdźmy do ćwiczeń. Kochani, pierwsze i najbardziej potrzebne będzie to miejsce, które musicie znaleźć w swoim domu. Miejsce wygodne i przede wszystkim ciche. Jeśli nie masz takiego miejsca, włóż słuchawki na uszy. Kolejna rzecz, jak widzisz, mam na sobie piżamę, ponieważ ćwiczenie te, ćwiczenia te powinniśmy wykonywać rano i wieczorem. Jest to najlepsza pora, abyśmy oderwali nasze myśli od tego negatywnego toku myślenia i skupili się na tych pozytywnych rzeczach, które chcielibyśmy manifestować do naszej rzeczywistości. A więc wygodne miejsce, dość ciche, jeśli nie, to słuchawki na uszy i przede wszystkim wygodna, luźna piżama. Żadnej biżuterii, dziewczyny, jeśli macie długie włosy, bądź panowie, ściągnijcie wszystko z włosów, żebyście czuli się luźno i przyjemnie, komfortowo. Ok, więc zacznijmy od ćwiczenia pierwszego. Będziesz potrzebował notatnika. W tym notatniku chciałabym, żebyście napisali kilka takich fajnych i mocnych afirmacji, które pomogą Wam uwierzyć nie tylko we własne możliwości, ale podbudują to pewność siebie i pozwolą Wam stać się tą najlepszą wersją siebie. Mogą to być afirmacje dotyczące siebie samego, ale mogą też być afirmacje na temat kariery, którą chcielibyście rozpocząć, nowej pracy, wyższego stanowiska, lepszych pieniędzy. Cokolwiek by to było, zostawiam to Tobie. Kochani, więc ja przeczytam Wam kilka swoich afirmacji, żebyście wiedzieli, wiedzieli, o czym mówię. Afirmacje są napisane w języku angielskim, e, tak jak ja tego używam, więc daj mi chwileczkę, będę chciała to przetłumaczyć. Okej. Jestem architektem własnego życia. Jestem współtwórcą własnej rzeczywistości. Akceptuję i kocham siebie samą, taką jaka jestem.
Czuję się wspierana i kochana zarówno przez Boga, jak i przez przyjaciół, ale przede wszystkim rodzinę. Jestem zdrowa, pełna energii i optymistyczna. Moje ciało jest zrelaksowane, mój umysł jest spokojny, a moja dusza jest w niebo wzięta. I tego typu afirmacje możesz napisać cokolwiek by to było, ale niech to będzie takie mocne. Coś, czym jeszcze nie jesteś, ale chciałbyś stać się. Ktoś, kim chciałbyś stać się. Coś, co chciałbyś manifestować do własnej rzeczywistości, ta kariera, ten sukces w życiu, jakieś fajne osiągnięcia. Miej dobrą intencję gdzieś tam w zanadrzu, w myśli. Dobra intencja jest potrzebna. Dlaczego chcesz manifestować więcej pieniędzy do swojego życia? Wyjaśnij. Prosić o pieniądze każdy może. Daj dobry powód tego. Dlaczego chcesz więcej pieniędzy w życiu? Czy chcesz osiągnąć cel, cel w życiu? Czy chcesz osiąg- czy chcesz otworzyć jakiś biznes wymarzony? A może chcesz się po prostu lansować? I to jest negatywna rzecz. Jeśli nie masz szacunku do pieniądza, to jest negatywne. Więc nie chcemy żadnych przechwałek, wykreślmy to, chcemy być porządną osobą, czyli tą najlepszą wersją siebie. Teraz kolejna rzecz. Ważne jest, abyśmy mieli tą pozycję prostą, czyli te proste plecki. Może teraz nie siedzę w pozycji prostej, siedzę tak, żeby było mi wygodnie, ale Ty będziesz musiał siedzieć z plecami wyprostowanymi. Nie leżeć, bo zaśniesz. Jeśli to ma odbywać się przed pracą, czy wieczorem, kiedy być może jesteś zmęczony, nie leż. Więc pozycja siedząca i teraz te plecy muszą być proste. Dlaczego? Bez względu na to, kim jesteś i skąd jesteś, masz siedem czakr w swoim ciele. Zaczynają się od czubka twojej głowy i kończą w kości ogonowej. I jest ich siedem razy. I teraz w pozycji prostej one, one się ze sobą balansują, równoważą. I ta piękna energia, o której mówiłam, która przepływa przez nas, ona przepływa takim wirowym ruchem wokół tych czakr w naszym ciele.
I w ten sposób przynoszą równowagę do naszego życia. Dlatego ważnym jest, abyś utrzymał tą pozycję prostą. Wtedy one się ze sobą zgrają, połączą. Ok, więc mamy pozycję, komfortowe ciuchy, najlepiej piżamy, ciche miejsce, jeśli nie, to słuchawki, wygoda musi być, fajnie mięciutko na jakimś kocyku, dywaniku, może być poducha, może być nawet krzesło. Jeśli jesteś początkujący i nie dasz rady wysiedzieć w pozycji z nogami skrzyżowanymi, czyli ta, tak zwana po turecku, po prostu wyprostuj nogi. Ok? Ważne, żebyś czuł ten komfort i żeby nie było żadnego ciśnienia w ciele, to żadnej biżuterii, żadnych gumek na włosach, po prostu czuj się fajnie i luźno. Ok, więc mamy to. Mamy afirmacje napisane, więc pierwszym ćwiczeniem, tym wstępnym, będzie ćwiczenie oddechowe. I teraz nie będziemy tego przedłużać na początku. Zacznijmy od trzech głębokich wdechów i trzech głębokich wydechów. I z każdym wdechem będziesz wyobrażał sobie tą piękną, uzdrawiającą moc, tą energię, która będzie wchodziła do Twojego ciała i tam będzie sobie spacerowała do każdego zakątka w Twoim ciele i z każdym wydechem będziesz wydalał z siebie wszystkie toksyny, jakie tam zalegają. Ok? Więc trzy takie głębokie i jeszcze głębsze wydechy. Ok? Czyli z przeponą i wtedy wydech, że aż będziesz czuł, że ten brzuszek aż wciągasz, ściskasz. Ok, więc na początek trzy, a później możesz zwiększać liczbę. Mamy oddechy. Czytamy na głos głośno te afirmacje, tak głośno, żebyśmy sami siebie słyszeli, żebyśmy programowali się na to, żebyśmy zaczęli wierzyć, że jesteśmy tą osobą albo że mamy to już w życiu i programując się w ten sposób zaczynamy wierzyć i zaczynamy stawać się tą osobą albo mieć to w posiadaniu. Ok? Więc mamy to ćwiczenie. Kolejnym ćwiczeniem jest coś bardzo ważnego. I tu będzie potrzebna Twoja kreatywność. Bardzo ważnym jest ćwiczyć, praktykować własną kreatywność. Kochani, wszyscy to mamy już w sobie. Tylko zabiegani, zazwyczaj rozproszeni głupotami, po prostu nie skupiamy się na najważniejszych rzeczach. I jedną z nich jest ta kreatywność, która jest w nas. Ta możliwość wyobrażania sobie pewnych rzeczy. I tam właśnie zaczyna się nasza manifestacja. Czyli dam Ci dwie opcje. Albo będziesz malować, rysować, albo pisać, rozpisywać w szczegółach, z detalami, jak chciałbyś, żeby wyglądało Twoje życie, Twój związek, wymarzony związek, e, Twoja relacja z rodziną, przyjaciółmi, cokolwiek by to było. Kochani, musisz być specyficzny i napisać albo narysować to z detalami, ponieważ kiedy powiesz, że chciałbyś, żeby twój, w Twoim związku chciałbyś czuć się kochany, tym samym niestety manifestujesz również te toksyczne osoby do własnego życia. Więc manifestacja stanie się, ale niestety to nie będzie jeszcze ten związek. I możesz mieć wtedy pretensje do kogoś tam na górze, <laughs> że stało się tak, a nie inaczej. Więc nie miej pretensji, po prostu zrób to jak należy. Napisz, namaluj, wyobraź sobie, bądź bardzo specyficzny i z detalami. I nie chodzi tu o brązowe oczy, czarne włosy, blond włosy, wysoki, szczupła. Nie. Chodzi tutaj o cechy charakteru. Co chciałbyś osiągnąć w tym związku wspólnie? Jak chciałbyś, żeby Twoja relacja z rodziną, przyjaciółmi wyglądała? Bądź bardzo specyficzny, ok? I teraz kolejna rzecz, jeśli chcesz manifestować jakieś rzeczy materialne, musisz dać intencję. Pamiętaj, nie proś tylko o rzeczy, ale też musisz dać swój wkład do tego. Więc bądź najlepszą wersją siebie. To zawsze się opłaca. Im więcej dajesz od siebie, tym więcej otrzymujesz z powrotem. Więc zacznij od jednej małej, fajnej, dobrej, miłej rzeczy dziennie. I im częściej, im więcej takich rzeczy robisz, tym więcej powraca do ciebie. Tak to działa. Więc kochani, myślimy najpierw, wyobrażamy to sobie i wysyłamy i zapominamy. Okay? Kreujemy te piękne uczucia związane z tym, jakby to było, gdybym już był tą osobą, jakby to było, gdybym em, zdobyła to, czego bardzo chcę i zapominamy. Ok? Ok, i teraz kolejnym krokiem jest podziękowanie.
Jak ważnym jest bycie wdzięcznym, chyba nie muszę Ci przypominać. Niestety większość z nas nie potrafi dziękować. Dziękuję zazwyczaj jest po prostu pustym słowem, bez uczuć. Kochani, nauczcie się kreować z wdzięcznością uczucia w sercu. I naprawdę wyraź te uczucia. I pokaż ludziom, że jesteś wdzięczny za to, co masz i za to, co być może przyjdzie do ciebie. Więc rób jak najwięcej miłych rzeczy, bądź najlepszą wersją siebie, bo to się opłaca, a wtedy manifestujesz te dobre rzeczy w jeszcze większej formie i ilości do własnego życia. Więc takie ćwiczenia chciałabym, żebyście praktykowali codziennie. I teraz ja rozumiem, że niektórzy z Was mogą wstawać wcześnie rano, ale kochani, wstań te dwadzieścia trzydzieści minut wcześniej. Jestem tego pewna, że wkrótce to wejdzie w Twoją rutynę i nie będziesz miał z tym problemu, ale wstań trochę wcześniej i zrób te ćwiczenia, bo one pomogą Ci oderwać myśli od tych najbardziej negatywnych, co może wydarzyć się w trakcie dnia, co złego mnie czeka, czy znowu się spóźnię, cokolwiek by to nie było. Kochani, robiąc takie ćwiczenia, praktykując z samego rana i wieczorem, kiedy przetwarzamy wszystkie informacje i wszystkie sytuacje, jakie nam się przytrafiły w ciągu dnia, zamiast skupiać się na negatywnych i je programować, my będziemy wdzięczni za najmniejszą rzecz, choćby ten uśmiech, który dostaliśmy od nieznajomego na ulicy. Ok? Wiecie, co robić. Macie kilka ćwiczeń do przetrenowania i praktykowania. Mam nadzieję, że wkrótce usłyszę, jak bardzo zmieniło się Wasze życie. A Wy, kochani, pozostańcie tą najlepszą wersją siebie albo stańcie się nią po prostu i manifestujcie piękne rzeczy do swojego życia, te pozytywne. Kochani, bycie dobrym się opłaca. Życzę Wam wszystkiego, co najlepsze i wspaniałego końca tego tygodnia. Cieszcie się każdą chwilą i dziękujcie, bądźcie wdzięczni. Trzymajcie się, do zobaczenia.